Zimowy epizod pogodowy już prawie za nami. Jeszcze w ciągu najbliższej doby mogą pojawiać się przelotne opady śniegu i śniegu z deszczem. Dziś w nocy jeszcze chwyci mróz, ale w perspektywie najbliższych dni wyżowo, słonecznie i cieplej. Dorota Gardias, witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Układ baryczny wysokiego ciśnienia nad Skandynawią będzie wpływał bardzo pozytywnie na pogodę w Polsce w najbliższym czasie, zwłaszcza na północy. Tam już jutro piękna pogoda. W nocy też rozpogodzenia, ale przy nich ujemna temperatura. W południowej i zachodniej części Europy będą stacjonowały niże fronty atmosferyczne, tutaj więcej chmur i opadów. Natomiast nad Polską mamy chłodną masę powietrza, stąd właśnie te ujemne wartości w nocy i opady śniegu i śniegu z deszczem. Zrobiło się biało między innymi w górach, czy też w północno-wschodniej części kraju, dokładnie na Suwalszczyźnie. Dziś w nocy na południu i południowym zachodzie mieszanka deszczu, marznącego deszczu, deszczu ze śniegiem w górach samego śniegu, a w pozostałych miejscach już pogodnie, zachmurzenie małe bądź umiarkowane, a na północnym wschodzie nawet bezchmurne niebo, z tym, że tam minus 6 stopni w Suwałkach i Białymstoku, w centrum prognozujemy minus 3, minus 2, na zachodzie minus 1 i minus 2 stopnie, 0, Katowice, Kraków, Rzeszów i plus 1 to najwyższa temperatura w prognozie dla Wrocławia. Jeśli chodzi o dzień, na północy przede wszystkim piękna aura, słońce, ale w centrum też go nie zabraknie. Na południu początkowo dużo chmur, opady deszczu ze śniegiem, ale później poprawa pogody. Od 4 stopni w Suwałkach, Lublinie i Rzeszowie, w centrum 6, najwyższa temperatura na północnym zachodzie 7 i 8 stopni Celsjusza. Teraz zobaczmy, co będzie działo się w pogodzie w kolejnych dniach. Ma być wyżowo, słonecznie i cieplej. W piątek od 5 do 9 stopni, bez opadów. W sobotę od 6 do 11 stopni, bez opadów. Będzie można liczyć na promienie słońca i to wszędzie. Natomiast w niedzielę pojawi się front. Na północnym zachodzie i w centrum spodziewane są słabe opady deszczu. Poza tym jeszcze utrzyma się przyzwoita aura od 6 do 13 stopni, a w poniedziałek od 4 do 12, z tym, że będzie już pochmurno i deszczowo na zachodzie, w centrum i na południu Polski. Dzisiaj to już wszystko o pogodzie. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia. Dobry wieczór, Dorota Gardias, witam i zapraszam na prognozę pogody. W naszych dzisiejszych prognozach jeszcze zimowe akcenty w postaci opadów śniegu z deszczem, miejscami nawet samego śniegu, myślę tutaj o rejonach górskich, i w postaci ujemnych wartości na termometrach. Najniższa temperatura prognozowana jest w Suwałkach, tutaj minus 6 stopni, w centrum kraju minus 3 i minus 2, minus 2 w zachodniej części kraju, a najwyższa temperatura to 0 i plus 1 w Rzeszowie, Krakowie, Katowicach i Wrocław z najwyższą, ale to 1 stopień powyżej zera. Na południu front atmosferyczny odchodzący w ciągu dnia jeszcze pozostawi po sobie ślad w postaci chmur, z których również może popadać deszcz, deszcz ze śniegiem, a na północną część kraju, także centrum, będzie wpływał już układ baryczny wysokiego ciśnienia. W prognozie pogody na dzień Dla tych regionów Polski mamy dużo słońca, dużo momentów ze słońcem. Temperatura od 4 stopni na wschodzie, w centrum 6, 5 na północy i południu. Najwyższe wartości zobaczymy tutaj w północno-zachodniej części Polski 7 i 8 stopni Celsjusza. Wiatr północno-wschodni, jeszcze chłodny, umiarkowany i słaby. Ciśnienie atmosferyczne jest wysokie. Teraz zobaczmy, co czeka nas w kolejnych dniach.
Jest Dorota, dobry wieczór. Jest także coś, co coraz bardziej zaczyna przypominać zimę.
Dobry wieczór.
Znaczy, nie?
O, to taki epizodzik.
Nie no, ale zimno się robi po prostu.
No tak, no mamy epizod zimowy. W marcu jak w garncu, kwiecień i plecień, no chociaż te przysłowia się zgadzają, <laughs> ponieważ luty podkuj buty się kompletnie nie zgodziło.
Tak, luty się nie zgadza.
To prawda, proszę Państwa, napłynęły do Polski zimne masy powietrza i w związku z tym w niektórych miejscach sypnęło śniegiem. Na Suwalszczyźnie zrobiło się biało, ale także w rejonach górskich popadało śnieg. Jeszcze jesteśmy w strefie frontu atmosferycznego, który w ciągu najbliższych 24 godzin przyniesie deszcz ze śniegiem, opady śniegu wysoko w górach na południu kraju. Tutaj warunki drogowe będą trudne, ale tam, gdzie ten śnieg spadł dzisiaj, w nocy, poprzedniej nocy, czyli na północnym wschodzie też po tym, jak się roztopił w ciągu dnia i przy tej temperaturze minus 6 stopni na Suwalszczyźnie, na drogach ślisko, proszę uważać. W centrum minus 2, minus 3, podobnie na zachodzie. Najwyższa temperatura południe, południowy zachód, tutaj 0 i plus 1 we Wrocławiu. W ciągu dnia Polska zacznie być w zasięgu układu barycznego wysokiego ciśnienia z nad Skandynawii i w północnej, ale też centralnej, północno-wschodniej i północno-zachodniej części kraju czeka nas piękna, słoneczna pogoda. Jeszcze na południu, za tym frontem atmosferycznym, który już będzie sobie wędrował na południe Europy, trochę chmur, przelotne opady, początkowo śniegu, później śniegu z deszczem i będzie to wszystko przechodzić w opady samego deszczu. Temperatura od 4 stopni na wschodzie, w centrum 6, 5 na północy, 7, 8 najwyższa wartość w północno-zachodniej części Polski. I tak szeroko się do Państwa i do Ciebie uśmiecham, ponieważ ten wyż będzie rządził zarówno w sobotę, jak i w niedzielę, więc czeka nas naprawdę piękny wiosenny czas.
O, no rządzi rzeczywiście.
Temperatura w piątek do 8-9 stopni, w sobotę od 6 do 11. Też utoniemy w słońcu i dopiero w niedzielę w północnej i centralnej części kraju pojawią się przelotne opady deszczu, ale znowu temperatura ma być wyższa do 11 i 12 stopni Celsjusza, także myślę, że w weekend będzie można naładować akumulatory, przyjąć naturalną witaminę D. Jak Dorota.
Dobrze, bardzo. Jak Dorota, to była Dorota. Tak, no cieszę się ze słońca. Głupio zacząłem z tą zimą, bo właściwie rzeczywiście nie za bardzo ona jest.
No tak. <laughs> Epizod zimowy tylko.
To my też znikamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Spokojnej nocy.
Dziękujemy.